Szumistorie.
Czyli gawędy historyczne Jakuba Szumilasa.
Witam serdecznie po wakacjach. Rozpoczynamy trzeci sezon Szumistorii. I ponownie przygotowałem dla Was masę różnego rodzaju ciekawostek, historyjek. W tym sezonie pojawi się mnóstwo gości, także zapraszam serdecznie. A pierwszy odcinek rozpoczniemy od portu w Gdyni. Tak, tak, wiem, że już taki odcinek powstał, aczkolwiek nie do końca taki jak ten dzisiejszy. Ten pierwszy, jeden z moich pierwszych odcinków, to odcinek poświęcony historii budowy portu, dlaczego powstał w Gdyni, jakie to miało znaczenie dla przedwojennej Polski. A dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam o samym porcie takim, jakim jest dzisiaj. Oczywiście będzie parę nawiązań do historii i od tej historii też sobie zaczniemy, żeby nam się dobrze rozmawiało. A zatem zaczynamy. Port Gdynia jest starszy od samego miasta. Różnica to cztery lata, a to z tej prostej przyczyny, że port rozpoczął swoje działanie jeszcze przed istnieniem miasta. To miasto powstało dzięki portowi, a nie na odwrót. Decyzja o budowie portu zapadła u zarania drugiej Rzeczypospolitej, kiedy młode państwo szukało swojej drogi do samodzielności gospodarczej. Polacy potrzebowali własnego okna na świat, które uniezależni ich od wolnego miasta Gdańska. O skomplikowanym statusie politycznym. To właśnie Gdynia, niewielka wówczas wioska rybacka, stała się miejscem narodzin jednego z najważniejszych projektów odrodzonej Polski. Pierwsze prace ruszyły na początku lat dwudziestych dwudziestego wieku, a już w dwudziestym trzecim do prowizorycznych nabrzeży zawinął pierwszy statek. Był to moment przełomowy. Zaledwie kilka lat port uchodził za jeden z najnowocześniejszych w basenie Morza Bałtyckiego. Nazywano go wizytówką Polski i dumą całego narodu. Dziś wciąż można odnaleźć tu ślady tamtej historii. Gdybyście się wybrali w tamto miejsce, pewnie prędzej czy później odwiedzicie Skwer Kościuszki i zajrzycie na Nabrzeże Pomorskie, które znajduje się na Molo Południowym. To wędrówka przez czas. Cumuje tutaj O R P Błyskawica, okręt muzeum i świadek drugiej wojny światowej, o którym oczywiście też już przygotowałem odcinek i odsyłam do niego. Tuż obok stoi Dar Pomorza, piękny szkolny żaglowiec, który przez lata wychowywał setki polskich marynarzy. O, jak dobrze pamiętam, to o żaglowcach też była odpowiednia audycja, więc na naszych mediach społecznościowych możecie ją odszukać. Na końcu Mola Południowego znajduje się zaś unikatowa aleja statków pasażerskich. To zbiór tablic upamiętniających wizyty największych wycieczkowców świata, które zawijały do Gdyni. Wśród nich są takie kolosy jak Queen Elizabeth, Mein Schiff czy Norwegian Getaway. Swoją drogą największy, który pływa po Bałtyku, trzysta dwadzieścia pięć metrów długości. No, ogromny statek, a ja miałem przyjemność być na jego pierwszym zawinięciu do Gdyni. Każda z tych tablic to dowód na to, że Port Gdynia od zawsze pozostawał miejscem otwartym na świat i pozostaje takim do dzisiaj.
Historia portu to nie tylko statki i nabrzeża, ale to także ludzie, którzy go tworzyli i miejsca, które do dziś budzą respekt. Najważniejszą postacią pozostaje inżynier Tadeusz Wenda, projektant i budowniczy portu. To on kierował pracami od pierwszego dnia, a jego biuro mieściło się przy ulicy Waszyngtona. W skromnym budynku, dziś niemal niezauważalnym, rodził się plan, który odmienił oblicze Pomorza i całej Polski. Nieopodal przy ulicy Świętego Piotra znajduje się najstarsza część portu, tak zwany Port Wschodni. Nabrzeża szwedzkie, duńskie i śląskie od lat obsługują towary masowe, węgiel, koks, zboża czy nawozy. To miejsce, gdzie tradycja przeplata się z nowoczesnością. Warto wspomnieć o budynkach, które nadają portowi charakter. Zabytkowy Urząd Morski przeniesiony tu z Wejherowa w latach dwudziestych do dziś pełni ważne funkcje administracyjne. Na ulicy Polskiej stoi pomnik Ludziom Morza, hołd dla portowców, stoczniowców, marynarzy i rybaków, którzy nie tylko na morzu służyli, ale też często z tego morza niestety nie wrócili. Symboliczny, wykonany z głazów wydobytych z dna zatoki, przypomina o sile, tradycji i legendach kaszubskich. Najbardziej rozpoznawalnym obiektem pozostaje jednak dworzec morski zbudowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. Uchodził za jeden z najnowocześniejszych budynków w Europie. Stąd wyruszały w świat transatlantyki Batory, Piłsudski czy Sobieski i tysiące emigrantów i podróżnych, którzy rozpoczynali tutaj swoją wielką przygodę. Dziś mieści się tu Muzeum Emigracji, miejsce, które łączy historię portu z opowieścią o losach Polaków na całym świecie. I pewnie kiedyś sobie ten temat też troszeczkę bardziej przybliżymy. Port Gdynia to także świadek dramatycznych wydarzeń podczas drugiej wojny światowej. Powstał tu monumentalny schron typu Hochbunker T siedemset pięćdziesiąt. Ponoć jedyny taki w Europie zachowany w gotowości eksploatacyjnej. Jego mury mają ponad trzy metry grubości, a wnętrza kryją systemy filtracji, studnie i zapas wody pitnej. Dziś to atrakcja turystyczna i dowód na potęgę inżynierii tamtych czasów. Rozmawiamy sobie dzisiaj o gdyńskim porcie, ale z takim małym przymrużeniem oka, z nieco większym spojrzeniem na to, jak ten port wygląda dzisiaj, jak dzisiaj funkcjonuje. No a ta historia, którą przedstawiliśmy sobie do tej pory, to w dużej mierze historia, a port żyje, port funkcjonuje cały czas, co za tym idzie, musi się rozwijać. Współczesny Port Gdynia to miejsce, gdzie historia spotyka się z nowoczesnością. Wciąż działają dawne elewatory zbożowe i chłodnie portowe, ale obok nich powstały potężne terminale kontenerowe. Bałtycki Terminal Kontenerowy rozpoczął działalność w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku i był pierwszym takim miejscem w Polsce. W dwa tysiące szóstym roku dołączył Gdynia Container Terminal, najmłodsze dziecko portu, które szybko stało się jednym z liderów przeładunków w regionie. Codzienność portu to także ruch promowy. Jest tutaj stałe połączenie łączące Gdynię z Karlskroną w Szwecji.
Statki przewożą setki tysięcy pasażerów rocznie. W ostatnich latach wybudowano nowy publiczny terminal promowy, który może obsługiwać jednostki o długości nawet do dwustu czterdziestu pięciu metrów. To inwestycja, która zwiększa nie tylko komfort pasażerów, ale też pozwala na rozwój całego regionu. I najważniejszy projekt przyszłości to jednak port zewnętrzny. Zarząd Morskiego Portu Gdynia planuje budowę sztucznego półwyspu, który stanie się przedłużeniem mola węglowego. To tam powstanie nowoczesny terminal kontenerowy o zdolności przeładunkowej co najmniej dwa i pół miliona T U rocznie. Nowe nabrzeża będą miały głębokość siedemnastu metrów, co pozwoli przyjmować największe statki, jakie mogą wpłynąć na Morze Bałtyckie, jednostki o długości ponad czterystu metrów i zanurzeniu do szesnastu metrów. Co warto podkreślić, do Gdańska takie jednostki już od dłuższego czasu przypływają. No i wszyscy włodarze portowi w Gdyni, jeżeli chodzi o przeładunek, ten, który ma miejsce w Gdańsku, Gdańskowi bardzo mocno zazdroszczą. To też dobrze, że tego typu plany powstają i port będzie się rozwijał. Port zewnętrzny nie tylko zwiększy potencjał przeładunkowy, ale też stworzy nowe miejsca pracy i dodatkowe wpływy do budżetu Gdyni, Pomorza i całej Polski. Projekt realizowany jest w formule partnerstwa publiczno-prywatnego. Stanie się jedną z największych inwestycji morskich w tej części Europy i kolejnym wielkim symbolem nowoczesności, tak jak sto lat temu sama budowa gdyńskiego portu. No, takim dosyć luźnym odcinkiem, żeby was na sam początek nie zarzucać dużą ilością dat, nie zarzucać was ciężkimi tematami z historii, rozpoczynamy trzeci sezon Szumistorii. Mam nadzieję, że się podobało i do usłyszenia, jak zwykle, w kolejnej audycji. Szumistorie.
Czyli gawędy historyczne Jakuba Szumilasa.